Siema wszystkim, właśnie zostałem sprzedawcą lodów ekipy. Także zaczynamy, pierwszy klient tu już jest. Zaraz mu tu sprzedamy loda ekipy. Gdzie ja mam rożki? Halo? Panie, panie, panie w bananie, tu jest rożek. Zaraz tutaj ci zrobimy loda, pięknie. Pierwszy lód ekipy sprzedany. E, wiecie, no ja tutaj mam najlepsze lody ekipy, więc zapraszam serdecznie. Zbieraj, proszę państwa, jestem na plaży, a gdzie są kolejni klienci? Halo? Czy będzie tu coś ciekawego? Co to jest w ogóle? Okej, co ta pani chce? Us, coś takiego. No, proszę panią, najlepsze produkty prosto o, z domu ekipy. Także spoko, mam nadzieję, że jest pani zadowolona. dwadzieścia dziewięć dola- pieniążków tutaj dostaliśmy. Co jeszcze? Okej, coś takiego chce pan. Dobra, no to jak, jak chce pan jakąś posypką, to proszę bardzo. Okej, kolejne dwadzieścia dziewięć. No to jest biznes, słuchajcie. Na lodach ekipy to się chyba najlepiej sprzedają. Okej. Dawać mi rożki. Ja tu mogę w sumie już je zostawić, żeby potem dwa razy nie sięgać po nie. E, dobra, pyk. Jest, jest. No, jest pani zadowolona, mam nadzieję, że tak. Kolejna klientka, same kobiety dzisiaj. E, dobra, ale to nie, nie, nie przeszkadza mi. Łyżeczkę tutaj jeszcze pani chce, tak? Proszę bardzo, jest łyżeczka. trzydzieści jeden pienią- pieniążków tutaj dostaliśmy. Dobra, restock. Okej. Dobra, już spokojnie, niech pani się nie denerwuje, bo tu, o panie, za dużo tego chce pani. trzydzieści jeden monet tylko. Ale spoko, da, dajemy radę. sto trzydzieści trzy już pieniądze. No, idziemy jak burza. Wszyscy chcą te lody. Wszyscy chcą te lody i wszyscy chcą je mieć. Zostawcie lajka oczywiście, dobra. dziewiętnaście jest szesnasta. Do której my pracujemy w ogóle? Ja nie wiem. Czy idzie? Mamy jeszcze kolej, kolejna klientka tutaj. Już tutaj dajemy. Lody mi się kończą w ogóle. O nie. No nie, będzie trzeba dorobić kolejne lody. Czy robimy restocka? Pytanie, czy będą chcieli tych lodów. Jak nie, to nie, nie będę wydawał niepotrzebnie pieniędzy. No niestety, musi być restock. No nie, to tak długo trwa? O panie, ona się wkurzy, że loda ekipy nie dostała. No nie wierzę. To będzie lipa. Proszę panią, mam nadzieję, że jest pani wyrozumiała. Dobra. Już tutaj dajemy łyżeczka. Niech pani jeszcze nie ucieka. O, proszę bardzo. Co by się tu nie dało, lody ekipy Satisfaction osiemdziesiąt procent. Dobra, nie jest źle. Okej. Dostaniemy kolejne. Tutaj tu są nasze lody ekipy. Upgrade'y, możemy coś tutaj zrobić. Jak chocolate syrup.
Szybszy re-, restock. Weźmy nowe lody, słuchajcie. Że, okej, dobra, od razu. Nowe lody ekipy w trasie. Lecimy. Choose booster. Nie chcę boostera. Dobra. Dawać mi tu. Okej, ty chcesz tego. I chcesz jeszcze tutaj to. Proszę bardzo, jest dwadzieścia jeden. Rożki sobie już wykupiłem. Dawać mi następnych tutaj klientów. Ja chcę być bogaty. E, lody ekipy schodzą ostro, widzę. Schodzą ostro, bracie, siostro. Kurka, ten to chce tu dużo rzeczy. Dobra, trzydzieści jeden niech będzie. Dobra, co jeszcze? Co jeszcze? Dziesiąta rano. Okej, co pani tu chce? Tak. To od razu posypkę dajemy, jeszcze łyżeczkę dodatkowo. Proszę bardzo. Czym chata bogata? Zapraszam serdecznie. Mamy trochę monet, więc się przydadzą, żeby potem poulepszać coś. Dwa różowe. Oj, ty szalejesz. Szalejesz, panie. Niech będzie. Na pewno zrobimy restocka. Okej, i kto tam? Kto tam jeszcze?
Hi.
Kto tam jeszcze? Kto tam jeszcze? Bita śmietanka. Proszę bardzo. Jak tam z lodami stoimy? Na razie jest spoko. Nie, nie wydaje się, żeby się kończyły. Posypka też jest. Mamy pierwszą. E, dobra, i co? Tak, tak. Proszę bardzo.
Thank you.
No, dużo tych lodów idzie. To jednak hicior był, że to kupiłem, słuchajcie. Dawać mi tu. Dawać mi tu jeszcze.
How are you?
Okej, tak, tak i łyżeczka, tak?
Bye.
Proszę bardzo. Powinniśmy dać radę, mam nadzieję, że mi starczy tych lodów, bo będzie słabo. Dobra. I posypeczka, laseczka i łyżeczka, proszę bardzo. Aj, bo mi się zaczynają kończyć ten towar. Kurka wodna, może być nieciekawie. Następnych klientów zapraszam tutaj. Zapraszam następnych. Proszę bardzo.
Bye bye.
dwadzieścia dziewięć tylko. To tak średnio. Czy jeszcze ktoś tu przyjdzie? Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, o, jest ktoś. Dobra, on chce czar czekoladowego. Tego. Posypką, proszę bardzo. trzydzieści pięć monet. Czy coś jeszcze? Jeszcze ktoś? Chyba już będzie koniec. Tak jest, dobra. Jak tam z upgrade'ami? Myślę, że możemy... E, Topping restock speed. Dobra, ice cream, okej, tylko musimy tu czekać na to. Więc tak średnio, dobra, lecimy do następnego. Dawać mi tu kolejnych lodziarzy. Okej, tak. Już panie ci tutaj ogarniam wszystko, proszę bardzo. Następny rożek. Okej, restocka robimy. Dobra, no niech będzie. Panie, ktoś jeszcze? Kto jeszcze chce lodzika? Z posypką, panie, szaleje pan.
Bye bye.
Te lody ekipy się rozchodzą strasznie szybko. Jest dziesiąta już. Czas przeleciał.
Hello.
Ten tu zaszalał, zobaczcie, kurka, wszystko chce.
Thanks.
czterdzieści jeden monet. Jest jedenasta.
Hi.
Cyk, cyk, dawać, dawać, już pani tu daje. Proszę bardzo, proszę bardzo. Jest, wszystko jest na stanie. Nowe pieniądze zarobimy. Będę bogaty, słuchajcie, rzucam YouTube'a, idę sprzedawać lody ekipy.
Thank you.
Już pierwsza. No, czas leci nieubłaganie, ale słabo z tą klientelą. Mało ich tutaj jest.
By the way.
Naprawdę mało tych klientów. Proszę bardzo. Rożków mam spoko. Porząd, porządka, porządna ilość. Ale tam, tutaj ta miejscówka widocznie nie wypala, słuchajcie, bo tu jest kurka mało ludzi. Mało tych tutaj ludzi chce.
See you.
Chcę tutaj coś zakupić. Już mi się lody powoli kończą.
Hi.
Okej. Proszę bardzo, to łyżeczka, tak? Już daję.
Hi.
Już jest czwarta. Oj, będziemy zamykać za niedługo. Dobra, co pani tu chce? Tego i posypkę, tak? Proszę bardzo. Tylko dziewiętnaście? No halo! Co to ma być? Już myślałem, że się wzbogacę. Tu się nie wzbogacę. Dobra, to chyba będzie ostatni klient na dzisiaj, tak mi się wydaje. Słabo. To było słabe, słuchajcie, co wy lodów ekipy nie chcecie? No co ma, co to ma być w ogóle? Do zobaczenia.